Moi kochani, e, to jest unboxing laptopa. Laptop, który będzie moim obecnym laptopem na wyjazdach i będę z niego korzystał. Jesteśmy na streamie, wszyscy się śmieją, wszyscy się bawią, e, ale generalnie jest to laptop, który dot-, dotarł do mnie na zasadach takiego barteru, czyli ja sobie go przetestuję, będę z niego korzystał w taki sposób naturalny e, i też będę mógł zawsze o, o tym powiedzieć, jak się sprawuje. Natomiast ja tylko z niego zrobię unboxing, więc tak, e, przede wszystkim Nvidia i Media Expert, to jest ważne. Nvidia i Meg- Media Expert, tutaj to są dwie firmy, o którym chciałem e, wspomnieć i podziękować, bo one jakoś ze sobą współpracują i dzięki temu właśnie taki AORUS do mnie dotarł. I zrobię tylko jego... A, w ogóle powiem tak, to jest, słuchajcie, AORUS siedemnaście H. Specjalnie spojrzałem, żeby się nie pomylić, bo tych wersji jest dużo. I nie jest to taki laptop, znaczy to jest gamingowy, ale to nie jest taki laptop gamingowy, wiecie, mocarz totalny, największy, najmocniejszy. To jest taki wystarczający. czterdzieści osiemdziesiąt R T X tu jest, jest procesor i siedem, trzynaście tysięcy siedemset H, jest szesnaście giga ramu, można dołożyć, więc ja może też spróbuję. Jest S S D, ponad jeden terabajt S S D i chyba drugi gdzieś tutaj, bo tu nie ma pełnego spisu. E, no i co tu jeszcze mamy? Więcej się dowiemy. R X siedem P. Dobra, otwórzmy to, bo ja chcę tylko zobaczyć, jak on wyglądał. A, i film z tego, taki stricte film, bo oczywiście cała zabawa nie polega na tym, że ja tylko go otworzę i już go mam i dostałem laptop za dziesięć tysięcy. Tylko ja będę sobie go testował. Zainstalujemy tutaj parę gierek, przetestujemy i ja wtedy nagram na YouTube'a taki główny film, który może stricte nie będzie dotyczył tego, że ej, patrzcie, jaki zajebisty laptop, tylko w jakiś w miarę naturalny sposób po prostu o nim wspomnę, nie? I porównam na przykład z moim poprzednim laptopem, czy coś takiego. A... I, I powiem, jak tam na nim się to... Na pewno w laptopie warto zwrócić uwagę na chłodzenie, bo to jest najważniejsza część, żeby jednak, żeby jednak na chłodzenie zwrócić uwagę i na tym też będę zwracał. W ogóle ładnie to wygląda. Tylko co z tego, jak te pudełka, no nie będziemy z nich korzystać raczej. Chociaż ja akurat pudełko zachowuję, bo przyda mi się do przewożenia go. On będzie dosyć cienkim laptopem chyba. Dobra. Co mamy w środku? Tu go da, na bok dam. I uwaga. Team Up Fight. Dobra, nie jest to la laptop... O, on nie jest jakiś okropnie ogromny.
O. Taki jest to laptop. Proszę bardzo. Taka wielkość. Taka grubość. I teraz tak. E, wiele osób, bo ja nie wiem, czy tutaj, jeżeli to jest zaślepione, to może być mały problem, ponieważ laptopy gamingowe, na których będą odpalane najnowsze gry, potrafią się oczywiście grzać. I dobrze by było, jakby cały tył był z wylotami od radiatorów. A wychodzi na to, że tutaj są dwa największe i jeżeli ten środek jest zaślepiony i nie jest wylotem, to w porównaniu do innych może dziwnie wychodzić, ale ja tak jak mówię, ja jeszcze tego nie odpalałem, więc to jest wszystko takie moje gdybanie, więc zobaczymy w praktyce. E, dodatkowo, słuchajcie, tutaj mamy tak, mamy wejście na R J, H D M I i DisplayPort, ale jedno wyjście trzy zero U S B, z tyłu nic nie ma, z boku mamy wejście na zasilanie od zasilacza U S B C, drugi U S B i wejście na mikrofon oraz słuchawki pojedyncze. I teraz jest taki problem, że jest bardzo mało w tych laptopach wejść, raczej wejść na U S B-ki. I zobaczymy, czy w zestawie dołączyli taki adapter hub jakby, bo w niektórych dodają coś takiego, że dają tylko jedno wyjście, które oczywiście jest za małą ilością na wszystkie sprzęty, myszki, klawiatury, jakbyście chcieli dopiąć dodatkowo. I do tego jest taka przystawka, taki adapter, który w sumie jest skierowany do tego laptopa, że dopina się go i z niego na przykład wychodzą kolejne trzy albo cztery, nie? E, zobaczmy, jak wygląda w środku. No, taki, no, <laughs> laptop jak laptop, no. E, zobaczmy, czy jest naładowany już? Jednak zepsuty mi przywieźli. Niestety. Jednak zepsuty. <laughs> Nie no, musimy go podpiąć pod ładowanie. Eee, dobra. Teraz zobaczmy, co jeszcze w środku mamy. O! To jest najważniejsza książeczka. Hmm. Teraz... O! Co tu jest? Zasilacz. Sprawdźmy tego zasilacza. Jak te zasilacze teraz produkują? Duże, małe? No... dwieście osiemdziesiąt watów. Dobra. To co? Podpinamy i sprawdzamy, czy w ogóle on funkcjonuje. Czy wypadałoby. A, a możecie sobie sami sprawdzić jego specyfikację, nie?
No i co teraz? Podpinamy go. Zasilacz idzie. A, bo on ma tutaj od boku. Cyk. A tak też niestandardowo, nie? Od boku zasilanie. Przeważnie z tyłu. Dobra, sprawdźmy. Czy on już funkcjonuje? O! Coś się dzieje. <gasps> Podświetlana klawiatura! W dwa tysiące dwudziestym trzecim. Wow! No way! No, widzicie. Nie no, umówmy się, takie bajery to też jest fajne, ale najważniejsze będzie to, żeby będzie działał. <gasps> Starting services. Where Polish language? No dobra. Więc tutaj pozostaje nam konfiguracja. Mm, I pierwsze testy będą musiały być wykonane. No jestem mega ciekaw. Zobaczymy. Getting ready. AORUS się odpala. Dokładnie, tęczowo. Będzie tęczowe odpalenie. Dobra, już się coś poinstalowało. Patrzcie. Windows jedenaście jest. Ja go oczywiście mogę podpiąć na H D M I, żeby wam pokazać. Ale e, takie testy dokładniejsze mówię, że zrobimy. Oprogramowanie, panel Nvidia i tak dalej. Co tam się w tle dzieje? Ty, coś tam w tle się aktualizuje już. Zgadzam się. Komputer A, że się aktualizuje Windows. Z tyłu, widzicie? Jakiś suwak jest i, i faktycznie się aktualizuje wszystko. Dobra, to co? To ja będę, moi drodzy, tak. E, tutaj skończę nagrywanie tego unboxingu. Ogólnie sprawa jest taka, że laptop przyszedł. E, ja wam jeszcze tutaj może podlinkuję linki, jak za lada moment dostanę na mailu, e, do tego produktu, jakby ktoś chciał, choćby nawet z ciekawości zobaczyć cenowo, co on tam jeszcze w środku ma, specyfikację. E, I dopiero ja myślę, że jak sobie go potestuję przynajmniej z tydzień, może nawet zrobimy taki dzień z tym laptopem, chociaż to nie jest wymagane, oni nie, nie prosili mnie o to, ale tak ja jakbym chciał się przygotować do tego filmu, w którym opowiem więcej o tym laptopie, to, to zrobimy na przykład, że na tym laptopie zainstaluję najnowsze gry, podłączę go pod tego kompa stacjonarnego i będziemy go przechwytywać i będziemy po prostu e, sprawdzać, jak on się sprawuje, nie? Jakieś tam cyberpunki, jakieś, jakieś najnowsze na maksa. Obczajmy.